Jest.
Otwieramy sesję z przetargu nieograniczonego numer DKP 271 05/2020. Otwieramy sesję przetargu nieograniczonego numer DKP 271 05/2020.
Przetarg na przebudowę drogi gminnej nr 10 361R na odcinku 520 10 przetarg nieograniczonego numer 10 361R na odcinku 520 do godziny przetarg na nieograniczonego zamawiający DKP 271R na Borki Nizińskie.
Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP 271 Borki Nizińskie. Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP 271 Oferty. Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP 271 Oferty.
Do godziny przetarg na nieograniczonego zamawiający DKP 271R na Borki Nizińskie.
Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP 271 Oferty.
Do godziny przetarg na nieograniczonego zamawiający DKP 271R na Borki Nizińskie.
Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP
Do godziny przetarg na nieograniczonego zamawiający DKP 271R na Borki Nizińskie.
271 Otwieramy sesję przetarg na przebudowę drogi mostu na DKP 271 Oferta.
Przetarg na nieograniczonego zamawiający DKP 271R na Borki Nizińskie. Do godziny przetarg na
Most Bielsko-Biała,
nieograniczonego zamawiający
ulica Górska 200, Bielsko-Biała. I cena oferty netto 730 tysięcy złotych, cena oferty brutto 897 900 złotych. Gwarancja oraz rękojmia za wady 72 miesiące i wykonawca oferuje, że wykona przedmiotowe zamówienie w terminie. To była oferta numer 1 i druga według kolejności jest oferta numer 2. Prosimy o otwarcie oferty.
Oferta numer 2. Albut, Błaszczyk, Bednarczyk, spółka jawna, Oblęgorek, ulica Sienkiewicza 40, Strawczyn. Albut, Błaszczyk, Bednarczyk, spółka jawna, adres Oblęgorek, ulica Henryka Sienkiewicza 40, Strawczyn, województwo świętokrzyskie. Cena oferty netto 737 085 zł 46 groszy. Cena oferty brutto 906 615 zł 12 groszy. Gwarancja oraz rękojmia za wady 72 miesiące i termin wykonania zamówienia. Wykonawca oświadcza, że wykona przedmiotowe zamówienie w terminie, tak jak do 30 września 2020 roku. To była oferta numer 2. W związku z tym dziękujemy i zamykamy sesję z otwarcia odczytu ofert. No, wszystko powyżej kwoty.